Mszą świętą rozpoczęły się obchody sześćdziesiątej dziewiątej rocznicy bitwy w Szewcach, w której żołnierze Armii Krajowej pokonali hitlerowców. Organizatorami uroczystości byli wójt gminy Sitkówka Nowiny i Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej. Wójt Stanisław Barycki witał wszystkich, którzy w deszczowe niedzielne przedpołudnie przyszli pod obelisk ustawiony na skraju lasu w Szewcach, a zebrało się tam około trzystu osób.
I pamięci bitwy pod Szewcami, która odbyła się sześćdziesiąt dziewięć lat temu pod przywództwem słynnego generała Antoniego Hedy, pseudonim Szary. Chciałem w szczególności powitać bardzo gorąco wszystkie organizacje kombatanckie, które tutaj się pojawiły na, na tej uroczystości. Witam y, młodzież przede wszystkim szkół, harcerska i również zbliżona do, do harcerzy. Witam dyrektorów szkół naszych terenu gminy. Witam również przede wszystkim naszych gości tutaj się, którzy się pojawili. Panią poseł Renatę Janik, której gratulujemy wyboru na posła pana dzisiejszego delegatu. Witam pana wicestarostę Zenona Janusa, który reprezentuje władze starostwa powiatowego. Witam wicekuratora Grzegorza Bienia, który reprezentuje Kuratorium Oświaty Świętokrzyskie. Witam wszystkich przede wszystkim umundurowanych, również i tych, którzy chronią tutejsze lasy. To miejsce pamięci, czyli przedstawiciele Lasów Państwowych w Kielcach, również naszego współgospodarza tego miejsca, pana Mariusza Werbkę. Witam naszych przyjaciół, zwolenników w osobach pana Henryka Wilcarza i jego osób towarzyszących, którzy tutaj się pojawili.
Mszę świętą odprawiał ksiądz Wojciech Oczkowicz z parafii pod wezwaniem świętego Bartłomieja w Chęcinach.
Gromadzimy się, moi drodzy, na Eucharystii, bo Eucharystia to dar dziękczynienia. Przede wszystkim nasze serca chcą dziękować dzisiaj za dar bohaterów. Pamięć nasza wyraża się w modlitwie jako ludzi wierzących. Chcemy więc w intencji tych wszystkich, którzy odeszli i złożyli na ołtarzu Ojczyzny swoje życie, złożyć dar modlitwy, dar pamięci. Bo dopóki pamiętamy, dopóty oni żyją, dopóty są tu obecni obok nas.
Po mszy delegacje złożyły wiązanki kwiatów pod obeliskiem upamiętniającym zwycięską bitwę żołnierzy dowodzonych przez generała Antoniego Hedę pseudonim Szary.
Głos zabrał między innymi porucznik Zdzisław Szunke, pseudonim Czerw, który jako strzelec uczestniczył w bitwie. Jako ostatni żyjący uczestnik opowiedział o wydarzeniach z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Oprawę muzyczną uroczystości zapewniła Gminno-Szkolna Orkiestra Dęta Nowiny pod batutą Józefa Janaszka.
Polegli w obronie naszej ojczyzny w imię wolności, aby dobry Bóg przebaczył im słabości i grzechy, przyjął ich dar Boga, który przebacza, daje nam odwagi przebudzenia.
Orkiestra poprowadziła poczty sztandarowe z polany w Szewcach na mszę pod pomnik, a po mszy spod pomnika na polanę, gdzie dla wszystkich serwowano grochówkę.
Niech to nas dziś prowadzi, to, co daje nam dzisiaj odwagi wyznawania nie tylko.